Jak to szeroko macie?
Sześć i pół szeroko, kolego, cztery zestawy.
No dobrze słyszałem.
Lecą, to będzie stał za nimi. Panowie, ale jak stoicie, to weźcie, puśćcie tu od strony Piły, nie? To pójdziemy trochę.
Mobil na lewym pasie stoi Zbyszka, dźwiga kable elektryczne, to jak cię może
A na razie musimy się zatrzymać, oni muszą prąd wyłączyć. Dobra, idziemy z lewej zadek na czterdzieści. Z prawej latarnia żyje. Jedziemy, jedziemy powoli, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, Tomcie, jesteśmy w połowie, jedziemy, jedziemy.
Cały odcinek wynosi tysiąc kilometrów. Dla normalnej osobówki jest to pięćset kilometrów, lecz ze względu na wymiary transportowe musimy pokonać dystans tysiąca kilometrów z powodu wiaduktów, które są po drodze, i dlatego musieliśmy wybrać taką trasę, żeby w ogóle ograniczyć liczbę mostów na, na tej trasie.
Czyli głównym problemem jest tutaj wysokość.
Dla mnie, pilota, który pracuje pięć lat, największe wyzwanie pojechać z wysokością, gdyż ograniczają to właśnie wiadukty, które są po drodze. Nie?
Do tej pory pokonaliśmy odcinek Szczecin-Piła. Ze względu na wysokość ładunku, sześć metrów wysokości, mieliśmy problem z gałęziami. Przed nami kolejny etap. Na tym odcinku spodziewamy się kolejnych utrudnień, mianowicie znaków, wysepek, sygnalizatorów świetlnych, linii wysokiego napięcia, które nam bardzo przeszkadzają. Zaczyna troszeczkę padać deszcz i na pewno to nam nie będzie pomagało w pokonywaniu tego odcinka.
Witam, mam na imię Leszek. Moją rolą w tym przedsięwzięciu związanym z transportem ładunków nienormatywnych jest zabezpieczenie, usuwanie obiektów, które mogłyby uniemożliwić przejazd całego konwoju pojazdów nienormatywnych.
Schodzimy w prawo. Idziemy, idziemy, stoi na bogato.
Robercik, krawężnik prawo, lewo do środeczka.
Eee, Przemek, Przemek, na światełka w prawo, w miasto Piłę wjeżdżamy.
Wykorzystani byliśmy również do demontażu, jak i montażu konstrukcji, na której to zamontowane są urządzenia typu wiato. Po przejechaniu zestawów ponownie trzeba było zamontować we właściwym miejscu.
Dobra, idziemy, idziemy. Tu wyspa prawa, lewa strona, jak tam sobie uważacie, możemy iść. Nic nie ma. Linia jest na dziesięć metrów.
Kierowcom i pilotom jedzie się na pewno ciężej, ponieważ ten deszcz, który pada, osiada na lusterkach bocznych samochodów i po prostu kierowca na pewno mniej widzi.
No, jedziemy, jedziemy powoli, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy tam się, jesteśmy w połowie, jedziemy, jedziemy. E, Krzysiu, podjedź tam do energetyków, niech oni już to wyłączają.
Już Konrad jadę, już Konrad jadę.
Ty, na... tu mamy linię. Możemy próbować, główne wyłączone. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, już jesteś za. Dawaj.
Główne utrudnienia to cała instalacja, która przebiega nad drogą, czyli elektryka. No i pogoda oczywiście dała nam też trochę popalić, czyli co chwilę padający deszcz.
A spodziewaliście się, że ta pogoda się tak szybko zmieni, że będzie takim utrudnieniem?
No nie spodziewaliśmy się tego, choć, choć były zapowiedzi takie, że będzie, będą burze, będzie, będzie padało, a faktycznie nie jedzie się łatwo, nie jedzie się łatwo, ta widoczność jest bardzo ograniczona w takich warunkach.
Dzisiaj głównym utrudnieniem był rzęsiście padający deszcz. W następnym odcinku musimy pokonać ronda. Gdyby były naprawdę wielkie utrudnienia, mamy możliwość podniesienia zestawu lub, lub skręcenia osi, żeby po prostu dany, daną przeszkodę ominąć.
Dzisiejsza trasa przebiegła spokojnie, zrobiliśmy około czterdziestu kilometrów.
Dzisiaj było łatwiej, zdecydowanie. Mieliśmy mniej problemów. No teraz następny odcinek będzie też trudniejszy, nie wiemy w jakim stopniu, ale damy radę, przejedziemy.
Wstępnie ustalona trasa była zasadniczo na tysiąc kilometrów, które mieliśmy do pokonania, ale były zmiany w ciągu trasy, bo ponieważ służby I G D D K nie wydały zgody na demontaż z bramek wiatolowych, więc musieliśmy szukać objazdów. Trasa się wydłużyła o dwieście, no, dwieście pięćdziesiąt kilometrów.